Witam Państwa. No, byliśmy świadkami, myślę, niezłego widowiska o takiej dosyć interesującej, aczkolwiek przykrej dla nas końcówce. No taka jest piłka. Myślę, że trudno przełknąć tę gorzką pigułkę, ale no trzeba to zrobić. Zabrakło nam takiej koncentracji, już można powiedzieć, w końcowych sekundach. Szkoda, bo myślę, że zasłużyliśmy na 3 punkty i jestem zadowolony z tego, jak budowaliśmy grę, jak graliśmy. Zabrakło może trochę takiej finalizacji i dołożenia tej drugiej bramki, postawienia kropki nad i, ale myślę, że gra mogła się podobać, bo świetnie utrzymywaliśmy się przy piłce, budowaliśmy grę. Mówię, te ostatnie podania gdzieś tam może trochę było za mało takich podań finalnych w pole karne. Także to napawa mnie optymizmem. Cóż, jest taka teoria, odrzuć niemożliwe, a wyjdzie ci nieprawdopodobne i myślę, że tak można zakończyć tę konferencję. Gramy dalej, na pewno dalecy jesteśmy od tego, żeby się załamywać. Jesteśmy bardzo źli na siebie i to jest sportowa złość, która, mam nadzieję, przekuje się na punkty w następnych meczach. Dziękuję.
Dobry wieczór. Mam takie emocje, że ciężko mi powiedzieć, jaki ten mecz był, natomiast żeby pokonać jakąś drogę, trzeba zrobić pierwszy krok. I ten pierwszy krok, mam nadzieję, że dzisiaj wykonaliśmy. Pierwszy punkt, pierwsza bramka. Wszystko było pierwsze dzisiaj. Więc mam nadzieję, że utrzymamy, bo na pewno dzisiaj nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać to spotkanie. Tak mi się wydaje. Oczywiście można sobie tam dywagować, kto ma więcej piłkę, kto ile sytuacji stworzył. My mieliśmy swoje. Janek Mucha tak naprawdę chyba niewiele wybronił z tego, co ja tak na szybko kojarzę. I na pewno ten punkt da nam troszeczkę pewności, bo tej pewności naprawdę nam brakowało w pierwszych 15-20 minutach przy odrobinie większej pewności siebie i spokoju można było któryś z tych kontrataków inaczej skończyć. Ale nie skończyliśmy, było 0-0 do przerwy. Później trudne otwarcie, bo przeciwnik zrobił dobrą akcję, popełniliśmy błędy. Ale myślę, że ostatnie 15-20 minut dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę. Oczywiście Zagłębie się cofnęło. Zagłębie grało piątką obrońców. Nie jest to łatwe w ataku pozycyjnym kreować sytuację, ale mieliśmy szczególnie po stałym fragmencie. Zmusiliśmy bramkarza do tego, żeby wybronił trudną piłkę, a na końcu sprowokowaliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę. Cieszę się niezmiernie, jest to pierwszy krok. Ten zespół potrzebuje czasu na to, żeby ta gra była coraz lepsza, ale klub potrzebuje punktów i zdajemy sobie z tego sprawę, że niezmiernie istotny jest następny mecz z Legiem. Dziękuję.
Dziękujemy. Michał Trela, pierwsze pytanie.
Dzień dobry. Chciałbym spytać, no, wiem, że zespół potrzebuje czasu, wiem, że zdobyliście pierwszą bramkę dzisiaj, ale czy mimo wszystko nie martwi Pana to, jak trudno przychodzi stwarzanie sytuacji, oddawanie strzałów celnych, bo to już trzeci mecz, gdzie tego było bardzo mało, zwłaszcza z akcji.
Martwi, ale też nadaje kierunek naszej pracy. Bardzo dużo nad tym pracujemy, żeby te akcje były płynne w końcowej fazie, żebyśmy zdobywali bramki. To, co dzisiaj na pewno na plus dla tego zespołu. Wszystkie trzy zmiany były w ofensywie i wszystkie trzy zmiany dały kopa temu zespołowi. Fajnie, fajnie grał Gutek, Dawid Guba strzelił bramkę, a Miki też był bardzo aktywny. W związku z czym cały czas szukamy optymalnego ustawienia w ofensywie, ale słusznie pan zauważył, tych sytuacji jest mało. Mało strzałów, bo gdzieś brakuje nam odrobiny wyrachowania w ostatniej części finalizacji, ale od tego tu jesteśmy, żeby było coraz lepiej.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Ja bym poprosił, żebyście państwo tutaj zadawali pytania, a nie tam jak będziemy wychodzili, bo po to jest konferencja, żeby z sobą rozmawiać.
To mamy czy nie mamy? To jeszcze jedno.
O Witalisa Maksimenkę chciałbym spytać, bo odniosłem wrażenie, że dzisiaj słabszy mecz niż te, które dotychczas rozegrał. Chciałbym spytać, czy pan też miał takie wrażenie.
No, panie Michale, jest pan dużym fachowcem, więc proszę sobie samemu odpowiedzieć. Ja nie zwykłem oceniać piłkarzy na konferencji na bieżąco. Od razu, na gorąco przepraszam, bo nie widziałem materiału wideo. Więc jeżeli pan ma takie wrażenie, to ma pan do tego stuprocentowe prawo, ale proszę dać mi czas na ocenę i przede wszystkim zwykłem, żeby pierwsi piłkarze dowiadywali się o indywidualnej ocenie, bo każdy dostaje swoją indywidualną ocenę po meczu, a dopiero później, żeby mogło to, jeżeli w ogóle, wyjść na światło dzienne. Ale gratuluję wnikliwości.